Witam Was. Tak jak chcieliście, kontynuujemy wątek sieci ukraińskich laboratoriów biochemicznych finansowanych przez Departament Obrony USA. Zachęcam do zapoznania się z poprzednimi odcinkami, jeżeli ktoś nie widział. Jeden traktował o umowie między Departamentem Obrony USA a ukraińskim Ministerstwem Zdrowia, a drugi był na temat, moim zdaniem, osobliwego przypadku jednej z takich placówek, czyli Instytutu Naukowo-Badawczego imienia Miecznikowa. A dzisiaj temat, który odbił się szerokim echem dobry tydzień temu, czyli spróbujemy rozwiązać zagadkę zaginionych dokumentów ze strony amerykańskiej ambasady na Ukrainie, które dotyczyły finansowania 11 placówek. Zapraszam. No i co trzeba zaznaczyć na początku, żeby być z Wami fair? Otóż zagadka zaginionych dokumentów się rozwiązała, dokumenty się pojawiły, czyli na pozór afery nie ma, aczkolwiek żeby Was zatrzymać przed ekranami, powiem już teraz, że jeżeli poszuka się informacji na temat podmiotów, które otrzymały finansowanie, to pojawi nam się tam syn Józefa Czernienko Bidena, pasierb Johna Kerry'ego, to jest ten amerykański polityk, który lata wielkim pasażerskim Boeingiem wraz ze świtą i mówi o ochronie klimatu, a także pojawia nam się fundacja EcoHealth Alliance Petera Daszaka i wspólne badania w Chińskim Instytucie Wirusologii w Wuhan. Więc myślę, że i tak będzie ciekawie. Zacznijmy jednak od afery z zaginionymi dokumentami ze strony amerykańskiej ambasady na Ukrainie. Otóż na ten wątek wpadłem przypadkiem, kiedy przygotowywałem się do następnego materiału. Pomyślałem sobie, że skoro tak wszyscy się fascynują mapkami Ukrainy zaznaczonymi miejscami, tam biohazard, prawda, że gdzieś tam jest laboratorium, no to ja Was zaproszę na wycieczkę szlakiem takich laboratoriów w Google Street View. No i zacząłem sobie przeklejać adresy z tych kart informacyjnych i tak nagle zaczęły mi się pojawiać strony na domenie rządowej. Porównałem, to są te same dokumenty, w cudowny sposób wróciły niezmienione. No i Chciałem sprawdzić, kiedy zniknęły, kiedy się pojawiły, a także, no nie wiem, może spróbować dojść, dlaczego zniknęły i dlaczego się pojawiły. Ponieważ to była dziwna sytuacja. Z jednej strony dokumenty usunięte, no okej, usunęli, jednak usunięto je w bardzo amatorski sposób, bo cały czas były na archiwizatorze stron w Archive.org, a na przykładzie definicji odporności zbiorowej wiemy, że można również i w Archive.org szczyścić historię, że takie informacje były. Tutaj tego nie było. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to struktura plików. Otóż okazało się, że Departament Obrony, generalnie rządowe strony zmieniły silnik stron internetowych na WordPressa i najprawdopodobniej to wtedy jakaś gapa zapomniała zaktualizować linki, bo przy zmienionej strukturze plików stare linki nie działały. I to zostało usunięte po 28 kwietnia zeszłego roku, a pojawiły się te informacje dopiero 10 marca tego roku, czyli już wybuchła afera na temat dokumentów, które zniknęły. No i tutaj ja nie będę rozprawiał, czy ktoś zobaczył, że jest dmuchana afera z dokumentów, które zniknęły, a nic tam takiego nie ma, czy zobaczono, że to już jest za późno, że jedną z metod ugaszenia tej afery będzie pokazanie, że te dokumenty się wróciły, czyli wcale nie są tajne. No po tym jak już pliki latały po internecie, prawda, linki do Archive.org latały po internecie, więc no to też było jakieś wyjście. Ja nie będę rozprawiał, co było powodem zniknięcia, czy to był ludzki błąd, czy chciano jednak przy okazji przesiadki, żeby ludzie o tym zapomnieli. No i czym się kierowano, że nagle 10 marca te dokumenty wróciły. Przechodząc do tych arkuszy, widzimy, że nie ma tam wiele informacji, ponieważ u góry mamy adres, pod spodem mamy donatora, wszędzie w każdym arkuszu jest to Departament Obrony USA. No i pomyślałem sobie, że warto sprawdzić, czy jest to wyjątek, czy ogólnie przyjęta praktyka. I okazało się, że na pewno nie jest to wyjątek. Trafiłem chociażby na przykład Polski, gdzie na stronie Wojska Polskiego mamy informację, że Wojsko Polskie również bierze w takim projekcie z partnerami z Unii Europejskiej, gdzie no, wojskówka inwestuje w laboratoria nadzoru biochemicznego. Polska wraz z 9 innymi państwami zrzeszonymi w Europejskiej Agencji Obrony, European Defense Agency, przystąpiła do projektu badawczego dotyczącego drugiej fazy budowy europejskiej sieci laboratoriów obrony biologicznej. Co tam się pitrasi, to jest inna inszość. Mówię, że jest to powszechnie przyjęta praktyka, że wojskówka w takie laboratoria inwestuje. Oprócz tego mamy na samym dole sumy, kwoty, jakie zostały przeznaczone na poszczególne placówki, a także cały budżet. Cały budżet to jest około 2 miliardów dolarów, a tu jest po kilka, po kilkanaście milionów dolarów na obiekt. I tam mamy też podmioty, które dostaną finansowanie. Oprócz podmiotów ukraińskich, to wszędzie głównym wykonawcą jest firma Black and Veatch. Ja sobie to sprawdziłem, ponieważ Rosjanie mówili, że to jest firma, która buduje od kilku dekad obiekty wojskowe amerykańskie. Nie mówię, że nie buduje, ponieważ to jest jedna z większych firm amerykańskich tego typu. Ze strony Wikipedii. Jest to globalna firma zajmująca się inżynierią, zaopatrzeniem, budową i konsultingiem, specjalizująca się w rozwoju infrastruktury w energetyce, ropie naftowej, gazie, wodzie, telekomunikacji, placówkach rządowych, górnictwie, centrach danych, inteligentnych miastach oraz rynkach bankowych i finansowych. Czyli wszystko i nic. Firma, która takie projekty najprawdopodobniej realizuje od dekad. Tyle, że te dokumenty pochodzą z 2017 roku, a rok później dowiadujemy się, że podwykonawcą firmy Black & Veatch jest firma Metabiota. I to widzimy na oficjalnej stronie informacyjnej Metabiota. Wiadomo, że akcje pójdą do góry, prawda? I teraz robi się ciekawie, bo kiedy firma Metabiota powstawała, to przy pierwszym rzucie inwestycji inwestował tam właśnie Hunter Biden, pasierb Johna Kerry'ego i jakiś jeszcze ich kolega, synek aparatczyka Partii Demokratycznej. Główna kasa została wpompowana przez pasierba Johna Kerry'ego. Otóż jego ojciec, Heinz, był wysoko postawionym aparatczykiem Partii Demokratycznej. Miał wypadek, z którego nie wyszedł i jego żona wyszła za mąż za Johna Kerry'ego, no i tak stali się rodziną. No i struktura finansowa jest taka, że rodzina Heinzów miała fundusz inwestycyjny, który nazywa się Heinz Family Office. Chłopaki podpięli się pod ten fundusz i zaczęli tworzyć sieć spółek i tak między innymi założyli Rosemont Capital i w sumie i te spółki były wokół Rosemont Capital i tam przy okazji afery, że chińskie państwowe podmioty inwestowały w spółki, które były w portfelu no właśnie tych naszych tam, tej balonowej młodzieży, które no te spółki to tak do końca, niektóre oczywiście, bo niektóre były rokujące, jak widzimy po czasie, to no jakiejś aktywności dużej nie miały, tylko że były inwestowane dlatego, że były w tym portfelu, aczkolwiek nie wnikałem, bo to nie było celem tego materiału, już nie chciałem się rozwodzić nad tymi niuansami. Macie tutaj bodajże New York Post, jakoś tak, który o tej aferze opowiada. No ale w każdym razie stąd wiemy, że jest ten Rosemont Capital i tam na stronie archiwalnej portfolio, w co inwestowali, jest Metabiota. Rosemont Capital co prawda się zakończył swój żywot w 2014 roku, kiedy Hunter Biden dostał dobrą robotę u ukraińskiego oligarchy w firmie Burisma, że tam sobie z Aleksandrem Kwaśniewskim telepracę uprawiali po parę dziesiąt tysięcy dolarów. No i ten Heinz odszedł, bo mówi, że no to źle wygląda. Aczkolwiek no, oni nie sprzedali tego wszystkiego, tak? Zostały te udziały podzielone. No i gdzieś tam migało, że do 2020 roku Hunter Biden tym jeszcze obracał. Czyli to jest dobry moment, żeby to spieniężyć, skoro takie duże, w miarę młoda firma, takie duże finansowanie firma dostała. A czym oni się zajmują? Bo to nie jest firma typowo od badań laboratoryjnych. To jest firma informatyczna Big Data i oni specjalizują się w przetwarzaniu danych i obliczaniu, symulowaniu trajektorii rozchodzenia się epidemii. No i w 2014 roku no, wybuchł skandal, ponieważ oni dostali zlecenie od rządu amerykańskiego, by monitorowali rozchodzenie się epidemii eboli w Afryce Zachodniej. No i coś im nie wyszło, że epidemia no, zaczęła tam się wymykać spod kontroli. I tam jeszcze jako ciekawostka, jeżeli chodzi o Metabiota, to nazwisko dyrektora, jak to było? Współzałożyciela tego funduszu i dyrektora zarządzającego, Neila Callahana, To wielokrotnie się miało pojawiać na dysku twardym Huntera Bidena i on potem zasiadał właśnie też w Radzie Nadzorczej Metabiota. I oprócz tego Metabiota właśnie dostawała różne fuchy, jak w Afryce Zachodniej, rządowe, i w 2014 roku stała się partnerem EcoHealth Alliance od Petera Daszaka w ramach programu Predict, czyli to jest przewidywanie i zapobieganie pojawiającym się globalnym zagrożeniom chorobowym, czyli ten przykład Afryki Zachodniej to mogło być właśnie po wstąpieniu do tego programu. I to jest agencja rządowa, Agencja Rozwoju Międzynarodowego USA, USAID. I mamy też informację, że w ramach tych wysiłków naukowcy z Metabiota, EcoHealth Alliance i Wuhan Institute of Virusology współpracowali nad badaniami dotyczącymi chorób zakaźnych nietoperzy w Chinach. No i to jest tyle, niby nic, ale sami widzicie, że jest to ciekawe. No i moim zdaniem to może tłumaczyć, jeżeli to rzeczywiście nie był błąd ludzki, dlaczego te informacje przypadkiem podczas przeprowadzki na WordPressa nie zostały włożone, no bo po co kuć w oczy, że tam Hunter Biden czy pasierb Kerry'ego pieniążki na tym robił. Pomijamy, że pojawił się Instytut Wirusologii Wuhan, więc no to wiadomo, że w 2021 roku, gdyby nagle ktoś to próbował propagandowo rozegrać, to nie wróżyło nic dobrego. No i to tyle ode mnie. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie, a także czy chcecie, bym tę serię kontynuował. W tym wypadku wycieczka szlakami ukraińskich laboratoriów sieci biochemicznej. Jeżeli macie trochę czasu, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie jeszcze parę minut ze mną, a przynajmniej poszukacie, czy coś Was nie ominęło z ostatnich filmów lub by Was zainteresowało coś ze starszej produkcji. Pamiętajcie też o archiwum filmów na portalu syp.tv, gdzie są filmy, których nie ma już na YouTubie ani na CDA, a także o moim koncie na portalu Twitter. Tu i tu wystarczy wpisać Uszi i tutaj z jednej strony będą archiwalne filmy, a z drugiej no może lekkie trollowanko, no tak już jest, <laughs> człowiek musi gdzieś odreagować. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, ale pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem dla tego kanału, za co bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.